Jak ustalić ceny w sklepie internetowym, żeby zarabiać, ale nie tracić klientów? Zobacz, jak działa skuteczna strategia cenowa. Strategia cenowa to plan, według którego ustalasz ceny w swoim sklepie. Chodzi o to, żeby znaleźć równowagę między zyskiem firmy a tego, czego oczekują od nas klienci. Cena to jeden z najważniejszych czynników decydujących o zakupie. Badania pokazują, że większość klientów wybiera konkretny sklep ze względu na atrakcyjną cenę. Najczęściej stosowane strategie to premium, wyższa cena za unikalny produkt, niskie ceny, by przyciągnąć klientów i zbudować pozycję. trzy. Prewencyjna, utrzymanie przewagi przez kontrolę rynku.
Benchmarking.
Dopasowanie cen do konkurencji. Pamiętaj, że dobra strategia cenowa to nie tylko liczby. To też psychologia. Używaj końcówek dziewięćdziesiąt dziewięć. Na przykład dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy zamiast sto złotych. Wyraźnie pokazuj promocję. Umieszczaj droższe produkty po lewej stronie. Wtedy tańsze wydają się bardziej atrakcyjne. Chcesz więcej takich porad? Obserwuj nas i rozwijaj swój sklep razem z nami. A jeżeli Ty nie masz jeszcze własnego sklepu internetowego, to wejdź na sklepy w w w kropka p l już dziś. Skorzystaj z darmowego sklepu testowego od czternastu nawet do trzydziestu dni. Przekonaj się, że warto.